Dzień dobry, nazywam się Ludmiła Guzowska i zapraszam na plastyczne warsztaty dla dzieci Dinozaury w Bibliotece Kraków. Zrobimy dzisiaj jednego z najbardziej znanych dinozaurów. Na niego było trzeba zawsze uważać. Miał dużo siły i żywił się mięsem. Mowa tu o tyranozaurze. Aby dobrze go odzwierciedlić, skorzystałam z ilustracji książkowych, gdzie dowiedziałam się, że miał ostre zęby, silne tylnie łapy oraz niewielkie przednie łapy. Aby stworzyć jednego dinozaura, potrzebujemy balon, taśmę klejącą, czarny flamaster, ołówek, nożyczki, nitkę, klej, kolorowy papier techniczny, z którego wytniemy potrzebne formy. Oczywiście kształty będą zależały od dinozaura, jakiego chcemy zrobić. Za pomocą ołówka przygotowałam odpowiednie kształty głowy, łap przednich, łap tylnich i ogona. Łączę ze sobą dwie kartki tego samego koloru po to, aby podczas wycinania uzyskać parę łap, nóg i dwie takie same formy głowy. Wycinam. Wycinamy kolejną część, tym razem tutaj będzie łapa. Bierzemy następnie znów kolejną część, tym razem będzie to tylnia noga. I na samym końcu został nam do wycięcia ogon, ale ogon wystarczy nam tylko jeden. W ten sposób uzyskaliśmy parę tylnych nóg, parę przednich łap, ogon i dwa takie same kształty głowy. Bierzemy nitkę, rozwijamy, ucinamy, kładziemy ją przy jednej z głów, sklejamy tutaj dokładnie całą głowę, tylko pamiętamy o tym, żeby nie skleić szyi. Przykładamy tą samą głowę i sklejamy. Chwilkę przytrzymujemy.
Nadmuchajmy teraz balon. Głowę naszego dinozaura montujemy do balona w taki sposób, aby otwór balona włożyć pomiędzy dwie te same formy głowy i przy pomocy taśmy klejącej sklejamy szyję naszego dinozaura z jednej, jak i z drugiej strony. Kolejny element to ogon, który montujemy z drugiej strony naszego balonu, też przy użyciu taśmy klejącej, z jednej, jak i z drugiej strony. Tak samo będziemy postępowali z tylnymi nogami i łapami. Montujemy też przednie łapy. Na końcu przy pomocy czarnego flamastra rysujemy naszemu dinozaurowi oczy. Tak samo z jednej i z drugiej strony. Nasz tyranozaur jest już gotowy. Można zrobić również inne dinozaury, np. zauropoda z długą szyją i długim ogonem lub stegozaura z charakterystycznymi gładkimi płytami na grzbiecie, które służyły do odstraszania wroga. Albo zajrzeć do ilustracji książkowych i samemu wybrać sobie dinozaura, na którego mamy ochotę. Wystarczy dobrać odpowiednie charakterystyczne kształty do balonów. Kolorystyka też dowolna. Miłej zabawy!